Witam, zapraszam na bajkę Samochód za osła. Był sobie mały Michałek. Pewnego razu podlewał pomidory w swoim ogródku, ale myślami był gdzie indziej, w sklepie pana Pluma. Już od tygodnia codziennie spoglądał na wystawę, gdzie stał drogi, czerwony samochód. I nagle, gdy tak podlewał pomidory, zdało mu się, że słyszy głos właściciela sklepu. Nie rozumiem, dlaczego sam wykonujesz prace polowe, skoro masz tego osła. Całymi dniami tylko wącha kwiatki, podczas gdy ty pracujesz. Poza tym pamiętaj też, że to zwierzę udźwignie niewielki ładunek. Nie chcę tak myśleć, powiedział sobie Michałek. Osiołek jest moim przyjacielem, towarzyszy mi, gdy zbieram plony, wozi mnie, gdy wybieram się na targ, żeby sprzedać owoce i warzywa z mojego sadu. Ale z drugiej strony, ach, te nowoczesne auta, piękne i szybkie. Mieć takie jedno to byłoby cudowne. Mógłbym podróżować i zwiedzić świat. Gdy chłopiec tak rozmyślał o samochodzie, osiołek szczęśliwy i beztroski wąchał kwiatki i rozmawiał z biedronkami i ptaszkami. Po wielu dniach słuchania tego, co mówił pan Plum, Michałka ogarnęły wątpliwości. A może pan Plum ma rację? Osiołek jest rzeczywiście niewielki i nie uradzi zbyt wiele. Za to samochód? Na przykład ten ze sklepu, czerwony, taki piękny. Gdybym taki sobie kupił, mógłbym elegancko się ubrać, na przykład w niedzielny garnitur. Zabrałbym moje przyjaciółki, Klarę i Beatkę, na przejażdżkę. Ale przecież osiołek jest ze mną całe życie i bardzo mnie kocha. W końcu Michałek podjął decyzję i zamienił swojego osiołka na lśniący czerwony samochód ze sklepu pana Pluma. Zadowolony z siebie i wystrojony w elegancki garnitur udał się w towarzystwie swoich przyjaciółek Klary i Beatki do miasta przy uroczystym podwieczorku. Śpiewając i śmiejąc się, że nawet nie zauważyli przywiązanego do płotu osiołka, który patrzył na nich pełen żalu. Biedne zwierzątko było tak smutne, że z jego oczy popłynęły ogromne łzy. Przejechali prawie połowę drogi, gdy nagle auto zaczęło wydawać dziwaczne odgłosy. Z silnika dochodziło jakieś pyrchanie, jakby siedział w nim jakiś, jakieś zwierzę. Czemu on wydaje te dziwne dźwięki? Spytała Klara. To pewnie dlatego, że jest nowy. Musi się przyzwyczaić do podjeżdżania pod górkę, odparł Michałek. Brzmi to, jakby siedziało w nim stado dzikich bestii, powiedziała Beatka. Gdy tylko to rzekła, coś zagzrytało, zaskrzypiało i czerwony samochód gwałtownie szarpnął i zatrzymał się. Co się stało? Zapytała Klara. Dlaczego stoimy? Tak naprawdę to nie wiem, odpowiedział Michałek, ale zaraz się dowiem i wszystko naprawię. I wziąwszy skrzynkę z narzędziami, wgramolił się pod samochód, bo wiedział, że w podobnych sytuacjach tak robi Józek, mechanik z warsztatu. Jednak mimo najlepszych chęci, jedyne co zdziałał, to odkręcił śrubki, które potoczyły się we wszystkie strony.
Mały Michałek udał się do sklepu i poprosił, żeby do wielkiego pudła na prezenty zapakować mu dwadzieścia cztery najpyszniejsze, największe i najbardziej soczyste marchewki. Potem zabrał swój pakunek i podbiegł do zagrody. Gdy osiołek go ujrzał, tak się uradował, że łzy szczęścia, które mu popłynęły, otworzyły na ziemi wielką kałużę. Mój kochany osiołku, zawołał chłopiec, wybacz mi, że zostawiłem cię samego. Teraz już wiem, że przyjaźń jest najważniejsza. Dziękuję.